Siema elo, ja jestem Johnny Cactus i dzisiaj będę nagrywał o takim oto magazynie LEGO Ninjago. Jak widzicie, jak było na Benku, na tym LEGO City magazynie, to pokazywałem, że bardzo bym chciał ten oto przed wami magazyn. Dzisiaj będzie jeszcze jedna recenzja, czyli łącznie będą 4 filmy dzisiaj. Dużo. No i tak się prezentuje ten magazyn. Mamy jeszcze magazyn z Hide and Sight, ale to w następnym filmie. Dobra, jak otworzę, to do was wrócę. No dobra, jak widzicie, to już jest odpakowane. Teraz będzie minifigurka, tak więc otworzę i do was wracam. I minifigurkę i saszetkę kart. Jak widzicie, minifigurka stoi przed wami. Kai z zakazanego Spinjitzu. Bardzo mega. Ma taką unikatową twarzkę. Jakby, kurde, osiągnął pełnię możliwości. <laughs> I miał zwój zakazanego Spinjitzu. Wszystko naraz po prostu. Kurde. Czemu to się... Coś mi tam Franecki szepcze pod uchem. On też jest, ale nie chciał nagrywać recenzji. Jak widzicie, też są takie karty. Paskun Sushimi. Sam to powiedz.
Sam otwierałem.
Niebezpieczny śnieżny Tak jak już mówiłem, niebezpieczny śnieżny wojownik. Och, żebyście nie zobaczyli tej karty. Ech, nie będzie. Potęga Spinjitzu Kaja. No, tak by the way do tego, którego mamy. Mieliśmy w tym magazynie. Oto takie chyba kawałek smoka lodu. A i taka ciekawostka. Wszystko jest zakazane w tej nowej serii. Zakazany smok lodu, zakazane Spinjitzu. Ciekawe co jeszcze. No i teraz potężny sushimi. I był jeszcze paskudny sushimi. <coughs> Dobra, schowam te karty i tego ludzika do pojemników. I wracamy do recenzji tego pięknego magazynu. Dobra, jak widzicie, tutaj są dwa gorące plakaty, 12 stron komiksu, tutaj narysowany ten. Ujawniamy oto szaleni cyfrowi ninja, super. Tutaj Lloyd, pierwszy magazyn nowego sezonu, super. Prime and Prime, Super. Tutaj Kai, mistrz ognia. Juhu, super, mistrz ognia, jej. Jakby nikt tego nie wiedział. Tutaj jest ten TIE Striker. Komiks, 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 komiks. I nie, to już nie jest komiks. Wow. I oczywiście na środku są dwa plakaty. Oczywiście, oczywiście. Ma siła ognia! Ogień! Coś mi się... Jak widzicie, już jest nowe. No to ten. I dalej. I dalej. I dalej. I dalej komiks. I komiks. I komiks. I po komiksie. I tutaj awatarowy ninja Jay, rockowy Jay, huhu. Później Punk J, Lloyd i wybuchowy Kai. Kupiłbym sobie jakąś z tych kapsuł. Bardzo. Bójka awatarów. Nie wiem, czy to jest zestaw. W każdym razie. Różowy ninja! Ja chcę mieć różowego ninja! What? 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 Nie wiem, co to jest. Ten zestaw też jest spoko. No, super. I ten Lloyd! Jak ja bym go chciał mieć? Jaki Lloyd? Leloid, Leloid, Leloid. Piękny Leloid. I ten Triceratops. Piękny Triceratops. I te karty nie, karty już tu nie ma co. <sighs> Nie podoba mi się naprawdę ta minifigurka El Fuego. Słabo ją zrobili. Ale ten Leloid jest taki super. Chcę tego Leloida! I to już jest koniec na dzisiejszy odcinek. Zostawcie lajka, suba. Obejrzyjcie do końca. No i co mogę wam jeszcze powiedzieć? YOLO!